dwudziestego dziewiątego lipca rozpoczęły się półkolonie Lata w Teatrze. Tegorocznym tematem przewodnim jest tolerancja. I to właśnie o tolerancji będzie finałowy spektakl inspirowany sztuką Liliany Bardijewskiej Zielony Wędrowiec.
Tytułowy wędrowiec próbuje udowodnić mieszkańcom szarej krainy, że istnieje kolor zielony. W tym celu wyrusza na poszukiwanie zielonej krainy, a przy okazji odwiedza krainy w innych kolorach. W naszych działaniach jest bardzo dużo kolorów. Przez kolory wyrażaliśmy również nasze uczucia. Siedzę na ciepłej łące, jestem na pustyni i chce mi się pić. To niektóre z tematów inspiracji do malowania liter, z których na końcu ułożyliśmy zdanie Lato w teatrze.
Drugiego dnia grupa dziennikarsko-promocyjna stworzyła niepowtarzalne butelki na list do Zielonego Wędrowca.
Zajęcia prowadziła pani psycholog Aleksandra Rajska, która zachęciła uczestników do abstrakcyjnego myślenia. Były one początkiem pracy wszystkich grup nad tematem przewodnim tegorocznego lata w teatrze. A co na temat tolerancji myślą mieszkańcy Tomaszowa?
Tolerancja to jest takie tolerowanie wszystkich ludzi bez względu na to, jakiej są kolorystyki, koloru skóry, ogólnie światopoglądu, preferencji.
Jest dbaniem o drugiego człowieka.
Trochę za, za dużo jest tolerancji. W pewnych rzeczach jesteśmy za bardzo tolerancyjni, a w niektórych w ogóle nie. Jeżeli ja widzę, że leży pijany i nikt go nawet, no nawet go nie dotknie, no to mnie serce trochę boli, bo to też jest człowiek.
Tolerancja to trzeba, związana jest z tym, że trzeba kogoś tolerować, akceptować.
Żeby dobrze odnosić się do znajomych, żeby z nimi rozmawiać.
I szacunkiem dla drugiego człowieka. Ja chodzę takie towarzystwo, gdzie jest tolerancja, to reszta to nie wiem.
Grupka ludzi biegła, wrzucała w jakieś kosze, przewracała, biła się.
W Tomaszowie ja osobiście się nie spotkałam. Może ktoś pewnie tak. Ludzką odmienność jakąś tolerować, żeby nie wytykać palcami, tak?
I żeby nie uczyć dzieci tego przede wszystkim od małego.
Niepełnosprawny, trzeba go jak wygląda, jak ma duszę w sobie. Kogoś po prostu brać, jaki jest, a nie jak wygląda.
No, tolerancja to dla mnie jest przede wszystkim akceptowanie człowieka, nieważne jakim jest, jak wygląda, jak się ubiera.
No, są pewne granice, nie wszystko można y, tolerować. No, na przykład kradzież, na przykład y, oszustwo, y, na przykład zdradę. To są rzeczy, których się już nie da tolerować.
Tolerancja jest szanowaniem poglądów innych ludzi dla mnie.
Ja nie toleruję głupoty, przynajmniej w nadmiarze.
A spotkał się pan może kiedyś z przejawem nietolerancji?
Względem siebie?
Względem siebie głównie.
Względem siebie raczej chyba nie, przynajmniej nie przypominam sobie.
A może był pan świadkiem?
Mo, może, mo, może w szkole podstawowej.
A pamięta pan coś?
Yy, no jak to dzieci, wie pani.
A świadkiem może pan był?
Okulary nosiłem.
Swojej osoby raczej chyba nie.
No czasami tak, ale godzę się z tym. No nie, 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 nie będę przytaczać, bo to za przykre sprawy.
I don't know, man. First time I heard about it. No, I don't, I don't, no, I don't know. I don't expect something.
Tak, doświadczyłam. No, to było, to, to było przykre wspomnienie, także nie chciałabym tego wspominać.
No, we don't have like that.
Never. Never.
Yeah.
Never. Never.
<laughs>
Wow.
Bardzo często, najczęściej w szkole, a no i bardzo często wśród y, małych dzieci, no, które na przykład nie są w stanie zaakceptować, że jedno dziecko jedzie na wycieczkę, a drugie nie jedzie, prawda? I nie zdają sobie sprawy z tego, że mogą za tym się kryć jakieś poważniejsze rzeczy niż po prostu chęć.
Nie, raczej nie. Raczej jestem tolerowany.
Czym jest tolerancja? Szanować wszystkich.
A może jakieś przejawy nietolerancji?
Rasizm.
A czego pan nie toleruje?
Przemocy.
Nie toleruję związków homoseksualnych na przykład. To mnie trochę odrzuca. Nie, chcia, nie chciałbym tego widzieć na ulicy.
jakieś Granice tolerancji?
Muszą być jakieś granice tolerancji, bo wtedy by była, nie wiem, anarchia. Każdy by robił co chce.
Każdy ma prawo żyć jak sobie chce.
Mam kolegę geja i jednak on nawet wśród wykładowców jest traktowany po prostu jako ktoś taki, nie wiem, gorszej kategorii człowiek i tego, tego rodzaju, więc to nie jest moim zdaniem profesjonalne zachowanie.
No ja to nic nie będę robił jako osoba akurat. Ja staram być tolerancyjny, tak? I tyle.
To nie jest tak, że kiedy wychodzę na miasto, to jestem brudny, śmierdzę i jestem gorzej ubrany. Gdy wstaję rano, golę się, myję, perfumuję, zakładam czyste ciuchy, czyste buty i czapkę. Wsiadam w autobus, kasuję bilet i jadę. Opowiedział nam jeden z mieszkańców schroniska dla bezdomnych imienia świętego brata Alberta w Tomaszowie Mazowieckim. O tym w następnym odcinku. Zapraszamy.